Hejka, słuchajcie, dzisiaj wam opowiem o moim dniu, bo Laura mi dzisiaj kupi co tylko chcę w Rossmannie do rzeczy do pielęgnujących.
Pielęgnujący.
Dzisiaj sobie
To będzie make-up, a nie pielęgnujący jakieś.
Właśnie, bo ja kocham pielęgnować skórę.
Ale to będzie makijaż, a nie.
No, ale rzeczy do pielęgnacji. Ja chcę. O matka.
Ale ty nie dostaniesz tych rzeczy, ty dostaniesz tylko i tylko jakieś fajne kosmetyczki.
A ja nie chcę kosmetyczek, ja chcę rzeczy do pielęgnacji.
Kosmetyki dostaniesz!
Dobra, nie, chodźmy. Widzimy się zaraz.
Wait! Poczekaj, teraz ja. Poczekaj, nikt nie kocha cię jak ja. A nie, źle to powiedziałam. Poczekaj, poczekaj, nikt nie kocha cię tak jak ja cię kocham.
Dobra, idziemy. Zaraz się widzimy.
<laughs> No.